Cześć, witajcie z powrotem na kanale. Dzisiaj porozmawiamy o kalibracji prędkościomierza i urządzeniu, które ułatwia to w modelu Dodge Ram 2025. Jeśli niedawno zainstalowaliście większe opony lub koła, mogliście zauważyć, że prędkościomierz nie pokazuje już poprawnej prędkości. Niewielka różnica między prędkością GPS a prędkościomierzem jest normalna, ale w tym przypadku odchylenie jest zbyt duże, więc mamy problem. Aby to naprawić, zainstalujemy urządzenie kalibracyjne, które łączy się bezpośrednio z głównym kablem za prędkościomierzem. Po zainstalowaniu będziesz mógł szybko i łatwo dostosować odczyt prędkości. Do instalacji potrzebujesz narzędzi do usuwania plastiku i śrubokręta. Najpierw musimy usunąć plastikowe osłony wokół prędkościomierza. Te osłony są przymocowane za pomocą zaczepów, więc możesz je zdjąć ręcznie lub użyć narzędzia do usuwania plastiku. Pod spodem znajdziesz kilka śrubek mocujących prędkościomierz. Usuń je również. Po wyjęciu wszystkich śrub trzymających panel prędkościomierza możemy uzyskać dostęp do głównego kabla, gdzie zainstalujemy urządzenie kalibracyjne. Teraz urządzenie kalibracyjne ma dwa złącza. Jedno złącze z pinami podłącza się do kabla systemowego pojazdu. Drugie złącze podłącza się bezpośrednio do samego prędkościomierza. Oba złącza są w oryginalnym stylu, więc pasują idealnie. Po podłączeniu urządzenia umieść je schludnie za prędkościomierzem i ponownie zamontuj wszystkie usunięte części. Teraz porozmawiajmy o różnych trybach, jakie oferuje to urządzenie. W sumie jest 5 trybów. Tryb pierwszy zwiększa odczyt prędkości o 5%. Tryb drugi zwiększa odczyt prędkości o 10%. Tryb trzeci zwiększa odczyt prędkości o 15%. Tryb czwarty zwiększa odczyt prędkości o 20%. Tryb piąty bez korekcji 0%. Niezależnie od rozmiaru opon możesz wybrać odpowiedni tryb korekty. Po aktywacji trybu światła awaryjne w samochodzie migną określoną ilość razy, wskazując, który tryb jest aktualnie wybrany. Istnieją dwa łatwe sposoby zmiany trybów. Ręcznie. Przytrzymaj przycisk OK na kierownicy przez 10 sekund, aby przełączyć tryby.
Korzystanie z aplikacji. Pobierz naszą aplikację, połącz przez Bluetooth i zmień tryb jednym stuknięciem. I to wszystko. Teraz Twój prędkościomierz jest skalibrowany i możesz ruszać. Bezpiecznej jazdy, chłopaki. Do zobaczenia w następnym filmie.